Słoneczko, z strony Miki Games. Chciałbym wam zapowiedzieć vloga, ale jeszcze nie wiem kiedy. To będzie vlog, taki wiecie, taki chodzenie po polu, taki wiecie, taka pola, na takim polu, tam gdzie będzie Czarek, Ernest i Paweł kosił. I oczywiście będę tam jeszcze nagrywał, tam gdzie będą żniwa. I też, ale żniwa wam na innym odcinku zapowiem. Tego żniwa, tak, będzie vlog tam, gdzie będę tam chodził po polu, będę wam tam gadał i gadał takie różne rzeczy, będziecie wiedzieć, o co chodzi. A potem będzie pole, na którym będą żniwa, zapowiedź o żniwach, takie rzeczy. To co? To na razie i cześć. Do następnego odcinka. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybuj na tym kanale. To co? To na razie i cześć.